Witam Państwa serdecznie. Na wstępie chciałam gorąco podziękować organizatorom za zaproszenie i zaznaczyć, że nie bez powodu ja dzisiaj mam na sobie czerwony kolor, bo chciałam bardzo symbolicznie zaakcentować, jak moje serce jest blisko Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę i jak bardzo dziękuję całemu zespołowi fundacji za zdeterminowane, konsekwentne działania na rzecz ochrony dzieci przed przemocą, ale i nie tylko, za każdy rodzaj aktywności, który wspiera i promuje zdrowie psychiczne. Drodzy Państwo, ten temat dzisiejszy też pojawił się nie bez powodu. Tak jak we wprowadzeniu słyszeliśmy, odporność psychiczna dotyczy każdego z nas i de facto jest fundamentem, który zapewnia nam satysfakcjonujące życie, możliwości radzenia sobie z różnymi wyzwaniami, które właśnie niesie codzienność. I w budowaniu tej odporności psychicznej de facto odgrywają rolę bardzo dużą, bardzo znaczącą osoby dorosłe. Tak naprawdę każdy z nas. Oczywiście najbardziej ci, którzy się znajdują najbliżej dziecka czy nastolatka, czyli rodzice i opiekunowie, ale każdy dorosły gdzieś dokłada swoją cegiełkę. I nie bez powodu, drodzy Państwo, będę mówiła o odporności psychicznej w odniesieniu do pracy i roli nauczyciela, z tego względu, że nasze dzieci ponad 1/3 swojego czasu spędzają w szkołach i każdy, kto pracuje w tej szkole, ma ogromne znaczenie w budowaniu, kształtowaniu tej odporności psychicznej. Kolejny dla mnie jakby ważny aspekt dzisiejszego tematu to jest niewątpliwie też moje doświadczenie zawodowe, bo pracuję w zawodzie prawie 20 lat i bardzo często spotykam się z nauczycielami, z rodzicami, bo państwa uczniowie, tutaj dedykuję to nauczycielom, są bardzo często naszymi pacjentami. A biorąc pod uwagę wdrażany od kilku lat nowy model opieki psychiatrycznej dla dzieci i młodzieży, ta współpraca, zwłaszcza z resortem oświaty i ze specjalistami, którzy w tym resorcie pracują, jest naprawdę niezwykle ważna i niezwykle istotna. Odporność psychiczna, tak jak Państwo widzicie, wiąże się niewątpliwie z uważnością. Tu przytoczyłam przepiękny cytat buddyjskiego mnicha. Najcenniejszy dar, jaki możesz dać drugiemu człowiekowi, to twoja obecność. Tak niewiele, a jednocześnie tak dużo. Ja mam takie swoje powiedzenie, drodzy Państwo, które często powtarzam jako lekarz, taką receptę dla każdego. I gdzie tylko mogę, to o tym mówię. Tą receptą dla każdego jest uważność, która naprawdę nic nas nie kosztuje.
Uważność, którą każdy z nas może dać drugiemu człowiekowi, ale przede wszystkim sobie samemu. Niezależnie od wieku, w którym jesteśmy, od pozycji społecznej, od funkcji, którą pełnimy w życiu zawodowym i od statusu materialnego. A uważność ma ogromne znaczenie w budowaniu, kształtowaniu odporności psychicznej u dzieci, która rozwija się tak naprawdę u każdego z nas od pierwszych chwil, kiedy pojawiamy się na tym świecie i kształtuje się przez całe życie. Siła relacji to jest siła. Bardzo dużo mówimy ostatnio o kryzysie relacji międzyludzkich, bardzo dużo mówimy o kryzysie rodzicielstwa, o narastającym problemie związanym z wypaleniem rodzicielskim. I tak jak powiedziałam na wstępie, w budowaniu, kształtowaniu odporności psychicznej mają duże znaczenie i odgrywają dużą rolę rodzice i opiekunowie naszych dzieci, ale i nie tylko. Kilka lat temu czytałam niezwykle poruszającą, inspirującą książkę profesora niemieckiego neurobiologa Geralda Hütnera, który tę książkę stworzył razem z dziennikarką Ulą Hausner. Tytuł tej książki brzmi: Każde dziecko jest zdolne, tak? Każde dziecko ma talent. I takie zdanie, jak czytałam tę książkę, które mi utkwiło, brzmiało, że o ile świat by wyglądał inaczej i jakby wyglądał, jeżeli my dorośli, to było takie przewrotne, po prostu byśmy nie przeszkadzali dzieciom w rozwoju. I jakbyśmy się tak, drodzy Państwo, zastanowili głębiej, o co chodzi w tym jednym zdaniu, to odpowiedź pojawia się i nasuwa sama. Ja bardzo często powtarzam jako psychiatra dziecięca, że brakuje nam dorosłym, i tutaj mówię z taką odpowiedzialnością, bardzo często umiejętności wsłuchiwania się w głos dziecka i nastolatka. W głos, ale w to, co z tym dzieckiem, nastolatkiem się dzieje. Bo bardzo często dziecko nam nie powie, ale uważny dorosły, obserwując jego ciało, jego mimikę, jego gesty, zauważa, że coś się dzieje i nam tego brakuje. I przykłady z życia wzięte, z mojego życia zawodowego, zarówno w odniesieniu do pracy w oddziale stacjonarnym, jak i w lecznictwie ambulatoryjnym. Nie ujawniam danych, więc nie łamię tajemnicy lekarskiej. Jeden z przykładów w odniesieniu do tej uważności i do siły relacji i tego, jak bardzo ważna jest też umiejętność słuchania i wsłuchiwania się w głos dziecka i nastolatka. W poradni pojawia się nastolatka w 8. klasie szkoły podstawowej z mamą. Ja bardzo często tak metaforycznie używam tego sformułowania z wierzchołkiem góry lodowej, czyli z objawem. Tym objawem w przypadku tej dziewczynki były było dokonywanie samookaleczeń. Mama była zaniepokojona, bo zauważyła samookaleczenia. Okazało się, że dziewczynka dokonuje tych samookaleczeń od najprawdopodobniej kilku miesięcy i nie chce mamie powiedzieć dlaczego. To jest ten wierzchołek góry lodowej i rozmawiam z tą nastolatką. Wiemy, jak bardzo ważne jest budowanie tego zaufania w kontakcie z dzieckiem, zwłaszcza z nastolatkiem. Nie jest to łatwe, natomiast bazując na bazie mojego doświadczenia zawodowego, ja mam takie przekonanie i myślę, że większość z Państwa się ze mną zgodzi, że dziecko, nastolatek, a szczególnie dziecko, naprawdę taką energią i swoją emocjonalnością ono czuje prawdę w nas. Jeżeli w nas jest rzeczywiście szczera troska i pomoc i pochylenie się nad tym dzieckiem, łatwiej nam jest dowiedzieć się i uzyskać odpowiedź na bardzo trudne pytania. Ta przestrzeń musi być odpowiednio stworzona. Nie możemy żyć i wspierać tę kulturę fast, bo ja na to też nie mam zgody. Żeby przyjrzeć się dziecku i sobie, my potrzebujemy czasu. To nie może być pomiędzy. Wizyta u lekarza nie może trwać 15 minut. Godzina bardzo często to jest za mało. Wracam do mojej pacjentki. Dziewczynka w trakcie rozmowy mówi o tym, że tak, to prawda, że ona zaczęła dokonywać tych samookaleczeń już pod koniec 7. klasy. Potem w wakacje była chwila przerwy i w 8. klasie niestety te problemy się nasiliły. Co za nimi stoi? Co mówi dziewczynka? Pani doktor, ja wielokrotnie mówiłam mamie, że nie mam siły na drugą szkołę, na szkołę muzyczną. Ale mama powiedziała, tyle zainwestowałaś, to tylko jeszcze 2 lata, dasz radę, takie jest życie, zaciśnij zęby. Kolejna informacja od dziewczynki. Pani doktor, ja cały czas słyszę od mamy i od taty, że egzamin ósmoklasisty, że ja muszę zdać ten egzamin dobrze i pójść do najlepszego, mówię w cudzysłowie, bo to wyniki, rankingi liceum w naszym mieście. Dlatego, że chodziła tam mama, chodził tata, chodził wujek i ja też muszę. Ale ja nie chcę wybrać tego zawodu, który wybrali mi moi rodzice. Dziewczynka okazuje się w rozmowie, że ma talent i pasję, uwielbia szkicować, uwielbia malować i chciałaby wybrać liceum plastyczne. To jest ten wierzchołek góry lodowej. Bardzo często nam brakuje wsłuchiwania się w głos dziecka i nastolatka. To jest przykład rodzica. Ale niejednokrotnie, drodzy Państwo, jak odniesiemy się do naszej pracy, jakby każdy gdzieś zastanowi się nad takim swoim, jak ja to mówię, tym polem, To możemy dostrzec, że zupełnie w inny sposób, na przykład dzieci wchodzą z nami w współpracę, jak przygotujemy jakiś projekt, czy to w szkole, załóżmy wystąpienie na przykład na Dzień Dziadka czy Babci, jeżeli my w tym przygotowaniu bawimy się i jeżeli w tym przygotowaniu wspieramy różne umiejętności dziecka czy nastolatka. Jeżeli niestety przesłoni nam jakby radość z przygotowania danego wydarzenia, tak zwany muszę osiągnąć cel i sukces. Ma być perfekcyjnie, ma być dobrze, goście mają być zadowoleni, nic nie może tutaj się nie udać, to tracimy z oczu naprawdę to, co najważniejsze. I wtedy pojawia się taki problem, że do tego przedstawienia możemy nie wybrać wszystkich dzieci, bo na przykład mają mniejsze możliwości. A jeżeli się skupimy na tym, żeby realizując jakby daną aktywność, budować relacje, które są najważniejsze, to wtedy naprawdę mamy to, co najważniejsze. Przykład z życia wzięty, sześciolatek, zerówka. Nie bez powodu Państwu mówię o tym, jakie to jest ważne. Wraca do domu smutny, mama się przygląda swojemu dziecku i zadaje pytanie. Jasio, czy coś się stało dzisiaj? Jasio początkowo niechętnie odpowiada, ale potem mówi, wiesz mamo, bo ja mam takie pytanie. A mówię o tym, bo to jest mój pacjent, więc jestem też poruszona jakby tą całą sytuacją. Pacjent, który wyjściowo ma diagnozę zaburzeń neurorozwojowych, więc ma pewne trudności, pewne deficyty i niewątpliwie z ryzykiem dysleksji rozwojowej, więc ma bardzo duże trudności z opanowaniem wierszyka, piosenki, dni tygodnia, tak, co mu oczywiście przeszkadza w opanowaniu tych podstawowych umiejętności również w zerówce. Jasio patrzy na mamę i mówi, mamusiu, czy mój mózg jest uszkodzony? I mama, jak rozmawiałam z mamą tego Jasia, to mówi, że bardzo trudno było jej tego słuchać, ale pyta się dalej, czemu tak, synku, twierdzisz? Bo wiesz, jak cokolwiek robimy, teraz jest znowu przedstawienie, to Franek jest wybierany, bo on tak ładnie mówi wierszyki i podaje ten chłopczyk różne przykłady, a ja znowu nie zostałem wybrany. Drodzy Państwo, tutaj mamy uważną mamę, która spotkała się z wychowawczynią z zerówki i o tym porozmawiała. I wychowawczyni Jasia włączyła, tak, w przedstawienie, czyli był wiatrem. Akurat było taki scenariusz, że był wiatrem. Dla dziecka z diagnozą ADHD, który potrzebuje ruchu i byłoby mu trudno przez całe przedstawienie wystać, tak, można dobrać taką rolę, która absolutnie będzie wspierała jego potencjał.
Nie uwierzycie Państwo, jedna taka sytuacja, jak bardzo wzmocniła tego mojego pacjenta. Myślę, że każdy z nas ma gdzieś przed swoimi oczami osoby, które na naszej drodze odegrały ogromną rolę. I jak mówimy o szkole, ja mówię tutaj o nauczycielach, ale przypominam sobie rozmowę z moim nastoletnim pacjentem, ja zmieniam imiona, z Frankiem, który kończył szkołę podstawową i pytam się, mówię, Franek, to jak? No kończysz jeden etap, zaczynasz drugi. Za kim, za czym będziesz tęsknił, jeśli chodzi o szkołę podstawową? On tak myśli, myśli i mówi, pani doktor, za moją panią woźną. Ja się uśmiechnęłam, bo nieraz już słyszę takie odpowiedzi, dlatego myślę, że mówię, że my wszyscy jakby tworzymy puzzle. Nie hierarchicznie, tylko każdy z nas odgrywa taką samą rolę, troszkę w innym jakby kształcie w życiu tych dzieci i nastolatków. Ja uśmiechnęłam się, Franek kontynuuje dalej. Wie pani co? Tak sobie myślę, że dzięki tej mojej woźnej to ja w ogóle przetrwałem tą podstawówkę. Ona miała taki uśmiech i zawsze witała mnie z tym uśmiechem. Zawsze zagadała. Co tam Franek? Drodzy Państwo, naprawdę niewiele trzeba. Wystarczy być z tymi dziećmi. Idąc dalej. Patrzę na czas i wiedziałam, że to jest temat rzeka i mam 11 minut, natomiast będę się bardzo starała przekazać to, co najważniejsze. Idąc dalej, mówiąc o odporności psychicznej, w pewnym sensie Państwo macie taką wiedzę, bo problem mamy zidentyfikowany. Specjaliści zajmujący się zdrowiem psychicznym od kilku lat zwracają uwagę na pogarszającą się kondycję psychiczną, no właśnie tych najmłodszych. Wiemy, statystyki są coraz bardziej alarmujące, coraz więcej dzieci również w naszym kraju, bo ostatnie lata to ponad 2 razy więcej dzieci i nastolatków, które potrzebują specjalistycznej opieki w obszarze ochrony zdrowia psychicznego. Niejednokrotnie dostaję takie pytanie najczęściej od dziennikarzy: pani doktor, czy można było temu kryzysowi zapobiec? Czy są narzędzia, które dają nam taką możliwość? Wiemy Państwo wszyscy tutaj obecni doskonale, że absolutnie to popularne hasło lepiej zapobiegać niż leczyć również odnosi się do zaburzeń psychicznych. I najskuteczniejsze narzędzia rekomendowane przez Międzynarodowe Towarzystwa Naukowe to są programy oparte na edukacji zdrowotnej. Właśnie te programy wzmacniają, kształtują odporność psychiczną u dzieci, u nastolatków i wspierają w tej roli rodzica i opiekuna. Co my możemy zrobić, jeżeli chodzi o środowisko szkolne? Wiemy, jakie ważne obszary składają się na tę odporność psychiczną, czyli odporność emocjonalna, elastyczność myślenia, umiejętności społeczne. Drodzy Państwo, odporność emocjonalna. Jak Prowadzę zajęcia i warsztaty z rodzicami. Bardzo często po ukończonych warsztatach nie jeden rodzic podchodzi i mówi: pani doktor, gdyby ktoś mnie wcześniej tego uczył, gdybym miał taką wiedzę, ile bym mniej błędów popełnił. Ale stało się, tak? Uważny rodzic, jak to identyfikuje i definiuje, potrafi przeprosić swoje dziecko. Jeżeli jakby odwołam się do tych treści, które przekazują rodzice. W odniesieniu do emocji, pani doktor, ja nie miałem przestrzeni, żeby w bezpieczny sposób emocje wyrażać. Bardzo często jeszcze pokutuje takie przekonanie, że są te negatywne i pozytywne emocje, czyli jakby idąc dalej, takie, które możemy wyrażać i takie, których nie powinniśmy wyrażać. To jest błąd, dlatego że to jest niezwykle ważny barometr dla nas wszystkich, który daje nam informację zwrotną, co się z nami dzieje w danej sytuacji. Jak się przyglądamy sobie, a dorośli, jak pomagamy dziecku. Tak, co się dzieje, że w tej konkretnej sytuacji tak często odczuwam złość, albo lęk, albo smutek. I uważny dorosły, który widzi, że przychodzi dziecko w gniewie i w złości, nie powie po prostu komunikatem uspokój się, przestań krzyczeć, tylko zapyta, co się dzieje. Albo powie, widzę, nazwie to, widzę, że jesteś zagniewany, albo widzę, że jesteś zły. Bardzo ważne jest też, drodzy Państwo, zwłaszcza dla młodszych dzieci, ale to procentuje, żeby wyraźnie jakby pokazać, że emocje są w porządku i to, co jest niezwykle istotne, żeby w umiejętny sposób te trudne emocje, takie jak złość, jak gniew, jak zawiść, wyrażać w taki sposób, żeby nie zrobić krzywdy sobie i drugiemu człowiekowi. Żeby to było możliwe w odniesieniu do klasy, to bardzo ważne z kolei jest określenie na samym początku pewnych zasad i regulaminu, który nam pomaga. Dzieci absolutnie funkcjonują stabilnie i lepiej, jeśli jest struktura. Problemy, które teraz widzimy, między innymi wiążą się z tym, że bardzo często w różnych domach, w szkołach brakuje tej struktury. Jak jej nie ma, to niestety dziecko jest pogubione. Jak dziecko funkcjonuje w chaosie i nie ma tych granic, ono sobie nie poradzi. Przykład z życia wzięty. Siedmioletni pacjent w naszym oddziale, przyjęty w wyniku narastających zachowań agresywnych zarówno w szkole, jak i w środowisku domowym. Znowu wierzchołek góry lodowej. Okazuje się, że sporo trudności zidentyfikowaliśmy związanych z klasą, ale także i jeśli chodzi o diadę rodzicielską. Brak spójności, jeśli chodzi o metody wychowawcze.
Oczywiście tak jak w szkole, w oddziale również jest regulamin i tutaj bardzo zawsze zachęcam, żeby różne zasady czy kodeksy tworzyć razem z dziećmi. Dlaczego zachęcam? Bo uczymy też dzieci sprawczości wtedy, tak? Pokazujemy, że ich słowo i zdanie jest ważne. My możemy się nie zgodzić, możemy dyskutować, ale uważniamy dziecko, traktujemy to dziecko podmiotowo, a tego nam brakuje, bo ostatnie badania opublikowane w tym roku, a realizowane w 2024 przez UNICEF pokazują, że 2/3 badanych nastolatków ma poczucie, że nie mają wpływu na to, co się dzieje w szkole, że nawet jak są w samorządzie, ich głos nie do końca się liczy. Ale wracając do naszego pacjenta, była zaplanowana konsultacja rodzinna i nasz 7-letni pacjent poprosił panią doktor prowadzącą, że on chciałby zacząć tę konsultację. Pani doktor mówi: dobrze, Jasio. Zaczyna się konsultacja, Jasio wyjmuje swoje rysunki, swoje notatki i mówi do rodziców, bo ja bym chciał, żeby w domu było tak jak tutaj w oddziale. A co to znaczy? Żebyśmy zrobili tak listę, kto jakie pełni zadanie, kto ma jakie obowiązki, żeby była pewna struktura, żeby absolutnie dzień dla tego Jasia był przewidywalny. To jest niezwykle ważne dla dziecka, zwłaszcza dla naszych pacjentów z diagnozą zaburzeń neurorozwojowych. I w kontekście elastyczności myślenia kolejna sytuacja, tak? Jeżeli na przykład mamy różne wydarzenia w szkole, czy nawet planujemy, załóżmy wycieczkę do parku pobliskiego, czy nie wiem, do gospodarstwa agroturystycznego, albo nawet do lasu, takie daję przykłady, to warto jest też z dziećmi omówić, co możemy zrobić, jeżeli na przykład pogoda nam pokrzyżuje plany, tak? To jest niezwykle ważne, bo to znowu pokazuje, tak, że nawet jak się pojawia problem czy trudność, my możemy sobie z tym poradzić. Bardzo ważne jest, żeby dzieci też włączać, czy nastolatków do sytuacji, które się pojawiają takie nieprzewidywalne. Jak na przykład pani zaczyna lekcję, przygotowała super prezentację i rzutnik przestaje działać, tak? I oczywiście ma scenariusz przed sobą i wie, co zrobić, ale włączyć dzieci i zachęcić do tego, żeby wspólnie poszukać rozwiązania i pomóc sobie wzajemnie. Zobaczcie Państwo, ile umiejętności te dzieci i obszarów w sobie jakby kształtują i wzmacniają. Czas mi nieubłagalnie tutaj leci, ale umiejętności społeczne. Umiejętności społeczne, tutaj myślę, że w tym gronie nie muszę mówić, jak one są ważne, jak bardzo są istotne. I drodzy Państwo, ja chcę powiedzieć, że na 20 lat mojej pracy zawodowej mam różne doświadczenia, tak jak pewnie Państwo w pracy z lekarzami, psychologami czy psychoterapeutami, ja również ze szkołami i z nauczycielami. I chcę powiedzieć, że jak słyszę często komunikaty, pani doktor, nie da się, A ja jestem z tych da się, tak, to zawsze mam taki kontrargument, bo mam doświadczenie w pracy ze szkołami publicznymi, z klasami dwadzieścia kilka osób, gdzie wiem, że jak jest ta uważność, to można naprawdę wiele pozytywnych obszarów wzmacniać. Umiejętności społeczne. Podam przykład szkoły, którą uwielbiam z mojego miasta Łodzi, która należy do budzących się szkół. I jak tam są ćwiczone, drodzy Państwo, umiejętności społeczne? Od pierwszych klas. Przykład, dzieci losują pary. Dzieci losują pary, czyli jednego tygodnia na przykład Janek właśnie siedzi z Frankiem, a Kasia z Basią, tak? Ktoś może pomyśleć, no tak, ale to powoduje jakiś rodzaj chaosu, dzieci się mieszają. Ale drodzy Państwo, dzieci się dzięki temu lepiej poznają. Ja z tej szkoły też mam grupę pacjentów i mam też informacje zwrotne od rodziców i od moich pacjentów. Przykład z życia wzięty. Karol przychodzi do mnie na wizytę, siedzi taki zagniewany, ręka na rękę. Ja mówię, Karolku, co się stało? No nic, bo wylosowałem Janka na ten tydzień. Ja mówię, no ale o co chodzi? Ja go nie lubię. Ale znasz Janka? Nie, bo mi się wydaje dziwny. Mówię, słuchaj, no masz tydzień, żeby Janka lepiej poznać. Kolejna wizyta, pamiętałam, bo to dla dzieci jest bardzo ważne, żebyśmy absolutnie byli w tej uważności, dopytuję, miała pani rację. I Karol mi wymienia, jakie ten Janek ma fajne cechy, jak mu też pomógł jakby w różnych zadaniach, bo poza tym losowaniem tam jest jeszcze taka metoda trzech kolorów, tak? Zielony radzimy sobie, żółty, no tutaj pomagamy sobie wzajemnie, czerwony, prosimy panią o pomoc. Niby takie banalne można powiedzieć, ale jak bardzo ważne. Drodzy Państwo, to o czym mówię, to procentuje, bo buduje relacje między tymi dziećmi, buduje relacje z wychowawcą i jakby uczy też te dzieci i wzmacnia uważność na siebie. Przykład z życia wzięty, będę o tym Karolu nadal mówiła, bo mam najwięcej jakby tutaj od niego miałam i mam informacji. Jest zastępstwo. Przychodzi inna pani, która nie zna dzieci, tak? I mają jakby proste opowiadanie, zaczynają czytać i nagle pani bierze, jakby prosi, żeby przeczytał ten tekst, załóżmy Antek. I nagle szum, dzieci coś się dzieje, tak? Pani patrzy, no i Kasia podnosi rękę i mówi tak, ale proszę panią, Antek jeszcze nie czyta przy całej klasie, bo Antek ma pewne problemy i on na razie ćwiczy. Zobaczcie, drodzy Państwo, to jest na wagę złota.
Czas mi się kończy nieubłaganie. Oczywiście powiedziałam, drodzy Państwo, promil z tego, co chciałam powiedzieć, ale mam <laughs> nadzieję, że jeszcze będę miała okazję z częścią z Was się spotkać. Możecie mieć taką refleksję. Pani doktor mówi o takich oczywistych rzeczach. Zgadzam się. Mówię o oczywistych rzeczach. Ale drodzy Państwo, żyjemy w takiej rzeczywistości, że to, co jest oczywiste, to, co tak naprawdę tworzy fundament naszej egzystencji, czyli bycie dla siebie i dla drugiego człowieka, staje się deficytowym towarem. Dlatego będę mówiła o tych oczywistościach, bo ja przez 20 lat mojego życia zawodowego dotykam codziennie cierpienia dzieci nastolatków i nie bez powodu mówię, że bardzo często te dzieci i ci nastolatkowie są ofiarami braku uważności ze strony osób dorosłych. I nie bez powodu mówię z pełną odpowiedzialnością, że ponad 80% tych dzieci i nastolatków nie musiałaby być hospitalizowana w oddziałach stacjonarnych, gdybyśmy my, dorośli, byli bardziej uważni. Bardzo dziękuję za uwagę Państwu.
Jeszcze niech pani chwilkę zostanie.